trzydzieści lat tradycji, sześć lokali w Białymstoku. W sumie chyba najstarsza, jedna z najstarszych przynajmniej, pizzerii, sieci pizzerii w sumie. Jedna z najstarszych sieci pizzerii w naszym regionie. A co to jest? No nie wiem, no ja już to próbowałem za mało lata. Jak nie wiem, miałem piętnaście lat. I to teraz taki powrót do przeszłości. Zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy to jest dobre. Po prostu musimy to przetestować po raz kolejny, bo bardzo dawno nie jadłem w tym lokalu, w żadnym lokalu z tej sieci. A więc dzisiaj zapraszamy do Savony. Pokażemy Wam, jak to wygląda teraz.
Strasznie uboga ta porcja.
No właśnie też mi się tak wydaje, powiem szczerze, że no nie wygląda apetycznie i wygląda malutko, tak? Ale oby, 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 oby to było tylko takie mylne wrażenie. No, znaczy wielkościowo to, jak widzicie, nie jest to duże, tak? Dla pewności <laughs> przy mojej ręce, no to to malutkie, malutka porcja. No, oby chociaż było smaczne.
I to jest ten, jak on to się zwie?
Mac and cheese z plus z boczkiem.
Dziękuję ślicznie. A jakie sosy są, proszę pani, czy...
Dziękujemy.
Trzeba się oddzielnie.
A jakie pani by poleciła?
E, czosnek na śmietanie polecam. Jak pan lubi, czosnkowy.
To czosnkowy i pomidorowy jeszcze poproszę, dobra? Dziękuję.
Dobra. Widzę, że już tu dostałeś swoją pizzę, ale na początek to ja spróbuję swojego dania. Bo nie jadłem nigdy tego mac and cheese'a, a zawsze tak, bo to w, ty, w jakichś filmach amerykańskich czy tak dalej, to takie ich szybkie popisowe danie, warto byłoby spróbować.
Próbuj, próbuj.
Powiem, że szału nie ma. Nie wiem, może ja to przyprawię bardziej, bo no takie...
Słuchaj, dla mnie to z wyglądu wygląda po prostu jakby coś byłoby zwrócone.
No tłuste, mdłe, nie wiem, spróbuję to przyprawić, bo...
Tak, ma są przyprawy chociaż na stole.
Więc może to uratuje sytuację.
Ale to, no, to, to słuchajcie, to jest, wygląda tak po mojemu, zwróćcie uwagę. Naprawdę, tak no ja nawet nie...
No, no to ile tego jest? No, jest lepiej, ale no nie powala. Ja się tym na pewno nie najem, bo nawet nie, nie ma, nawet nie ma do, do czego tu podchodzić, tak dla mnie taka przystawka troszeczkę. A da, danie kosztowało dwadzieścia siedem złotych, więc nie jest jakoś super tanio, tak?
Za takie coś dwadzieścia siedem złotych?
No to no, moim zdaniem się nie opłaca. Znaczy jeszcze zobaczę, jak się najem, zjem, może, może zmienię zdanie, bo to wiesz, często wychodzi tak, że człowiekowi się wydaje, że mało, a potem sytuacja się bardzo zmienia, tak? No pożyjemy, zobaczymy, tak? Na razie jest jak jest.
<laughs> Dobra, a teraz ja wam pokażę, jak wygląda pizza w Savony dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, rozmiar dwadzieścia cztery centymetry mniej więcej, nie? Wygląda to tak. Jest trochę sera, widać, papryczka ostra, czyli jalapeno, kukurydza. Spójrzmy
To zaraz ci wszystko spadnie, papryczka ci uciekła, ser będziesz miał.
trochę.
Spójrz, co robisz, chłopie. <laughs>
O, proszę, wszystko tu ucieka.
No, nic dziwnego, jak przewracasz pizzę prawie do góry nogami.
<laughs> Dobra, biorę ja się za konsumpcję.
Dokładnie.
Jest gorąca, ale wszystko, ale patrzcie, co się dzieje. Wszystko Nie wygląda to ciekawie, ale może się w smaku się obroni. Zaraz zobaczymy.
Znaczy ja powiem, że dla mnie ta twoja pizza nie wygląda wcale tak źle. No, nie wiem, narzekasz, żeby narzekać. <laughs>
Dzisiaj jest dzień, dzień, słuchajcie, narzekania.
No troszeczkę tak.
Pierwszy kęs i to normalnie będzie.
Aha. No to nie, to się nie chwali, no.
Czyli jest zrobiona po prostu na chrupiąco, słuchajcie. Mmm, jak na pierwszy gryz, nawet całkiem, całkiem.
Znaczy ja ci powiem, że ta twoja pizza wydaje mi się całkiem apetyczna z wyglądu. Ja nie wiem, narzekasz, bo ja o to ci mówię, w tym wypadku z mojego punktu widzenia narzekasz, żeby narzekać. Czyli widzę, przynajmniej pizza się broni.
Zobaczymy ten czosnek w śmietanie.
Mhm, spróbuję. Dobry.
Taki niezły całkiem, nie?
Człowieku, bardzo dobry.
Ser ciągnie się.
Czu, przede wszystkim czuć, że to nie jest robię, że to nie jest kupny taki, wiesz, to jest robiony sos i moim zdaniem sos mają dobry.
Mhm.
To jest w porównaniu z tym, co ja strasznie narzekałem na te wszystkich hamburgerach, hot dogach i tak dalej, na, na sosy, no to ten przynajmniej jest prawdziwy. Zrobiony, jest okej.
Ale ty nie widzisz, co robisz.
No nie, ale ty widzisz, <laughs> no to
Ja widzę. Jak stało, to było dobrze. <laughs> Nie, no spoko. Spoko. Zaraz ocenimy troszeczkę ten sos pomidorowy. Wygląda dosyć bardzo ciemnie. Na pewno jest smaczniejszy niż koncentrat pomidorowy. Pasuje. Dawaj tutaj go na pizzę zobacz.
po, po to go kupiłeś, żeby spróbować, tak?
Tu się o, jest dużo tego wszystkiego. Hmm?
Gdy kroisz, to strasznie bujasz kamerą, tylko dlatego podniosłem.
A! <laughs> Bujałem wami.
Tak.
<laughs> Nie, no ogólnie to, że ona się nie trzyma, że tu wszystko się...
A to znaczy, że no bogato jest. No, no, no stary, jak masz, jak masz dużo składników, no to zawsze będą spadać, więc to, to powinieneś tego, tego chwalić.
Wszystko spada z niej. O! A w smaku? Gitara. Po prostu tu się je oddzielnie. Ciasto oddzielnie, a, a składniki się je oddzielnie. Mm. Generalnie jest okej. Tylko że taka lipa jest, że tu się nic nie trzyma na niej. A tak nie powinno być.
Moim zdaniem, jeżeli broni się smakiem, to to jak wygląda, to jest mało istotne. A wygląda na to, że ci smakuje.
Jest okej.
Bo ja muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o to moje danie, no to tak jak zrobicie taką przetłuszczoną jajecznicę z dużego czegoś dacie, to jakoś najbardziej mi przypomina.
Głośniej.
Za tłusto i ogólnie no to danie nie podchodzi mi w ogóle. Może to tak ma smakować, nie powiem, bo, bo to było dla mnie takie spróbowanie tego mac and cheese'a ze względu na te amerykańskie filmy i tak dalej, ale nawet jeżeli tak, no to tego nie kupujcie, po prostu. Nie warto.
No a pizza? Broni się jedynie tutaj smak, ale rozpier...
Jedynie. <laughs>
rozpierdziela się, słuchajcie, wszystko z niej. Się nie da tego, trzeba normalnie kroić po kawałeczkach nożem i widelcem. Nie da się wziąć tak. Wszystko, wszystko leci, nie? Ale w smaku, jak ta Meksykana jest całkiem, całkiem dobra, no. Troszeczkę spód zjarany, ale to dla mnie idzie na plus ze względu na to, że ona chrupie.
Hmm.
I tyle powiem.
No nie trzyma się, to fakt.
Nic, nic, nic się nie trzyma.
Ukroj mi mały kawałek tej pizzy, żebym spróbował też.
Się robi, szefie.
Ja chyba jestem bardziej narzekający dzisiaj, bo mi nie podchodzi pizza też specjalnie. A to nie jest mój, nie jest mój dobór smaku. Dla mnie to zbyt ostra, tak?
Bo to jest Meksykana.
Wiem.
Znaczy, fajnie jest, jest dla mnie wyczuwalne to ciasto, bo chrupie, nie? Może jest trochę przyjarane, ale mi to całkowicie nie przeszkadza.
Mm. Znaczy nie, nie też, też mi nie przeszkadza. Fakt, że troszeczkę czuć, ale bardzo delikatnie, bo to nie masz, nie masz tego smaku spalenizny, to, to, to ratuje tą sytuację, no nie?
No.
No, nie wiem, no.
Ale możesz sobie jeszcze wziąć dodatkowo, jak chcesz pom- pomaziać sosami,
No to może jak pomaziam sobie czegoś jeszcze, no to...
może być w ogóle całkiem inaczej.
No ale tak jak powiedziałem, ten sos czosnkowy dla mnie jest pyszny. Akurat on bardzo mi podchodzi. I ten pomidorowy zresztą też jest dobry, no nie to, że jest zły. Pizza jest okej. Jak dla mnie pizza jest okej. Nie mam takiego, wiesz, jak ty, że, to, że ona jest taka jakaś świetna. Nie, jest taka po prostu przyzwoita pizza do zjedzenia. Nie ma nic innego, mogę ją zjeść.
No.
Tego dania w żaden sposób. Pizzę tak. Pizzę mógłbym zamówić drugi raz, a to, o tym wolę jak najszybciej zapomnieć. <laughs>
<laughs> Weź to wy, wy, wybełtaj z pizzą sobie, to będzie lepsze. <laughs> No jest na bogato. Spodziewałem się, że to będzie tragedia, bo w komentarzach jest różnie, ale w smaku jest okej, no. Albo to po prostu jest za wcześnie na takie jedzenie. Ale jak tak się złapie ją ładnie, słuchajcie, no to nie ma tam problemu.
Mi akurat nie przeszkadza to, na co najbardziej narzekasz, to, że te składniki jakoś tam wypadają. Luz. Widelec, nóż i jesz jak, jak inne danie po prostu.
Może faktycznie jest troszeczkę za ostro. Ja, mnie to nie przeszkadza, ja to lubię czasami tak.
Znaczy nie, ona nie jest za ostra. Ona mi też smakowała, smakowała, nie to, żeby paliła mi wszystko, tylko ja bym czegoś takiego już nie zamówił, tak? Tego, żeby spróbować, potrafię docenić to.
Ale cena jest, słuchaj, podobna, a ile ja mam, a ile ty?
A ile kosztowała pizza?
dwadzieścia cztery pięćdziesiąt.
No to moje danie kosztowało więcej. Ja zapłaciłem za twoje dwadzieścia siedem. I się nie najadłem. A najgorzej jest to, że mi nie smakowało.
Czyli po prostu do dupy.
Dobrze, nie, już nie, nie, nie mówmy, że aż tak było, że, że niezjadliwe, tak? Nie, nie powiem. Zjeść to się dało. Ale to jest maksymalnie, co to mogę powiedzieć. O maksymalne co dobrego. Ten boczek był spoko, ale też moim zdaniem mógł być trochę bardziej chrupiący. Nie wiem, tak bardziej bym pasował do tego. Nie wiem, naprawdę, może to danie ma tak smakować. Ale jak tak, to tym bardziej żadnego innego nie chcę próbować.
Spoko. Zawsze zostało trochę pizzy, możesz dojeść się pizzą, żeby się...
Spoko, to nie chodzi o to, że ja tak jakiś głodny jestem. Po prostu chciałem powiedzieć, e, co myślę o, o wielkości, no i o smaku tego dania, tak? Ten makaron, no nic to szału na mnie nie robiło. I było za tłuste, tak? I to w taki nieprzyjemny sposób. Twoja pizza jest dla mnie tak o co najmniej dwa stopnie w górę po, po, ponad tym daniem. Też nie robi na mnie jakiegoś super szału, ale da się jeść i mógłbym ją zamówić i zjeść i nie, nie narzekał.
No, ale ta Meksykana to naprawdę troszeczkę daje tutaj w palnik. Ja już to czuję. Pewnie, pewnie po mnie widzę, że troszeczkę czerwony się zrobiłem.
Oj, widać, widać.
Że jest, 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 ma moc, ma moc, ta pizza ma moc, nie?
Trosze, troszeczkę jest. Tro, trosze, troszeczkę jest jeszcze czerwony, tak.
Generalnie w smaku taka zwykła osiedlowa pizzernia mi się wydaje, bo nie, nie ma to jakiegoś takiego wow, nie?
Tak, tak nie, nie ma szału, ale...
Zwykła, normalna, jak chcesz się zapchać, to normalną pizzą, nie, no to sobie taką zjesz, nie?
Ale można zjeść.
Jeżeli chodzi o to przynajmniej, nie? Może troszeczkę jest delikatnie, delikatnie może jest zapikantna, ale generalnie broni się w smaku tym.
No i, i, i
To, że ona się rozpierdziela, to jest inna sprawa, nie? To, że troszeczkę z placek jest przypalany, to też tak mi się wydaje, dla mnie to jest na plus, nie? Ze względu na to, że to ciasto to zaczyna tak chrupać pod zębami, nie? Nie jest takie gumowate, że się ona rozciąga, że cokolwiek, nie? Nie ma tu tego, nie? No i jedna wada, składniki spadają, trzeba sobie pomóc takimi fajnymi narzędziami. Jakbyście nie wiedzieli, to, to chyba nóż i widelec.
tak, tak wygląda widelec i nóż, tak?
To, to nie, to nie łyżka, nie? No ale łyżką pewnie też by się dało to zjeść, nie? Tu nie ma, nie widzę żadnego tam problemu, nie? Według mnie tak, e, nie będę tam robił jakiejś tam takiej oceny o skali od zera do dziesięciu, bo to nie ma sensu, nie? Zwykła, normalna, osiedlowa taka pizza, która raz na jakiś czas można sobie oszamać. Nie widzę tu żadnej jakiejś takiej tragedii, że coś tu jest, wiesz, że...
Ale też nie widzisz, że nic takiego super pozytywnego, tak?
Eee, nie. Nie wiem, jak inne smaki czy tego, nie? Może ja troszeczkę źle...
Ale oceniasz tą jedną pizzę, stary, no więc...
No ty, no to oceniam tak, bo wybrałem jedno, nie?
Yy...
Ale wiesz, no ja lubię sobie od czasu do czasu przywalić w pizzy coś pikantnego.
Dokładnie.
Jest to pikantne, nie ma co ukrywać, bo jest tego, tego, o. Ale ja lubię po prostu, ja po prostu uwielbiam papryczki chili. <laughs> Na razie pan doktor nie powiedział, że nie mogę jeść, no to także korzystam, korzystam sobie z życia całego, nie?
<laughs> Póki, póki ci na to pozwalają.
<laughs> Nie, no tak, no ale z kolei patrząc na danie Pawła, nie, słuchajcie, no to co on dostał, no to po prostu mi się wydaje, że czasami mój pies ma du- dużo ładniejsze jedzenie w misce i chyba smaczniejsze.
Mhm.
Nie powiem nic, no ale nic, ja będę dzisiaj taki dobry, że się troszeczkę podzielę właśnie. Dwa kawałki pizzy zostały, a widzę po, po, po jego uśmiechu, że ach, ma ochotę trochę tam zjeść. Specjalnie zabrałem mu papryczkę, żeby, żeby, żeby tego, nie?
Spoko, spoko, trochę tej papryczki może być, nie ma tragedii. No.
Żeby nie narzekał, że jest pikantna, a potem będzie mi wypowiadał, że...
Tak, zrobiłeś mi krzywdę. <laughs>
No i tak z góry, no bardzo mnie cieszy, że jeden nasz widz odwiedził ostatni lokal, który byłem tam na stacji tankowania gazu, spróbował tego dużego cheeseburgera, bo moim zdaniem to fajne było miejsce i że smakowało, że jest sosik, także no fajnie, że odwiedziłeś. Fajnie, że też sprzedałem tobie rzetelną informację. No bo jednak pokazałem, nie? No i co tu wam jeszcze powiedzieć dobrego?
No ja powiem, że mnie tym filmikiem przekonałeś, ja tam muszę kiedyś zajechać.
Zrobimy test zapiekanek taki.
Okej.
Nie piecze cię tak ostro, tylko tak delikatny posmak tej ostrości jest, nie?
Okay. Dobra, taki delikatny, aż się aż oczy się błyszczą.
No.
<laughs> Więc może nie takie delikatne było.
Ale nie to, że to wiesz, że ja muszę lecieć zaraz po jogurt czy jakieś tam mleko, nie?
A nie, nie, to nie, nie, nie z tych rzeczy.
To nie, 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 nie ma tak, no. Sos czosnkowy, ten śmietana z czosnkiem tej jest, jest bardzo fajna do spróbowania.
Moim zdaniem świetne.
Pomidorowy to jest dużo lepszy na pewno od koncentratu, ale dla mnie to brakuje na przykład przypraw niego.
Jest okej.
Ja bym tam na przykład, jeżeli już troszeczkę bazylii na przykład dodał, już, ta, już ten sos się na, na pewno zmieni dużo, nie?
No to, to, to tak, tak.
Być bardzo możliwe, że to jest ten sam sos, co jest na spodzie pizzy. Chociaż jego tu nie jest dużo, ale zaraz spróbujemy.
Jak się da. To samo.
To samo, no to, no to, to, to chyba normalne mi się wydaje.
Czyli pomidor. Czyli sos pomidorowy to mamy spodem do pizzy. Powinien być troszeczkę być inny niż sos pomidorowa, sos pomidorowy do, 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 podany do tego, nie?
No nie wiem, ktoś może lubić, może... Ale to... Chłopie, możesz do wyboru inne sosy, więc to nie, nie jest jakimś takim problemem z mojego punktu widzenia. Wybrałeś to i nie uważam, żeby ten sos był zły. Szału może nie robię faktycznie, ale ten czosnkowy, yy, czy jest dobry?
Czos, czosnkowy tak najbardziej.
Bo jest przynajmniej, znaczy ja pewnie, może to nie jest najlepszy sos czosnkowy, jaki jadłem, ale jest smaczny. W końcu, kurde, sos, który smakuje mi.
Ale dzisiaj nie będzie petardy, <laughs> na pewno nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Petarda będzie, jak naprawdę coś będzie fajnego, nie? Także książulo ma swoje mo, mało, nie, jak on ma? Mola?
Muła, chyba muła, muła, nie wiem.
Mula, mola, no nie wiem, kurwa, kurwa, no.
Ja też nie wiem.
A my mamy petardę.
Tak, może być. Pasuje.
Tak jest.